Cześć, jestem Domcio N P C, a to jest pierwszy poradnik, jak pobrać D S J cztery jeden sześć jeden. Wchodzimy w stronę opisaną w opisie <clears throat> i tutaj jest Deluxe Ski Jump cztery jeden sześć jeden, download, y, y, pobieramy od razu z instalików. Jeżeli od razu nam się nie pokazało, akurat w moim przypadku tak, y, to znaczy nie, to, to będzie teraz.
Bardzo ciężki projekt, ledwo go niosłam, usiądź.
Jeżeli teraz nam się nie pokazało takie okienko do pobierania, naciskamy, żeby kliknąć tutaj, to tutaj to, to naciskamy. I tu nam się automatycznie teraz już włączy na tym, o tutaj. I nam się pobiera. Deluxe Ski Jump cztery jeden sześć jeden wersja.
Bóg ostrzegł mnie o tym, że nadchodzi wielka powódź,
<coughs> Przepraszam Was. I jak już nam się pobrało, naciskamy na to okienko i klikamy uruchom.
Arka miała trzysta łokci długości i trzydzieści wysokości. Szaleństwo. Co takiego?
No i o, tu mamy wszystkie wymagania, to, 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 to nas nie interesuje. Jeżeli ktoś ma dobry komputer. Bierzemy następny krok. Naciskamy tutaj.
Czego ty się bać? Ja się boję.
Naciskamy tutaj get it i dalej to samo. I to już nam się kopiowanie plików, to wszystko zakończono w stu procentach. Zakończ. I tutaj mm, oprogramowanie do Deluxe zostało pobrane, to tego nie musimy, to możemy później nacisnąć.
Dostaję kopa
I tutaj w tym, tutaj już mamy pobrane. Więc to jest y, krótki poradnik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i myślę, że mi też, bo to będzie, niedługo będę też nagrywał filmiki właśnie z D S J i mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. No to cześć.
Ktoś ma dobry nastrój. Przemyślałem twoje słowa. Masz